Siema, tutaj Haucu, a to jest tutorial, jak ułożyć Magica metodą zaawansowaną tym razem. To tak, najpierw pierwszym krokiem jest trzymanie Magica logiem odwróconym prawidłowo do góry, tak. I teraz na początku łączymy go w pół i robimy takiego twista. Jeszcze raz, trzymy go w pół, to dajemy tu i twist. Ostatni raz. Zrobiliśmy twista. Ten dajemy tu płat. Otwieramy. I teraz trzymamy kostkę tak, żeby tu był ten pierścień i wykonujemy takie ruchy. Magic jest ułożony. Teraz pokażę, jak powrócić to, czyli powrócić do pierwotnej pozycji też z twistem. I teraz tak. Trzymamy Magica tak. I robimy twista, tylko że w drugą stronę. Wtedy był w tamtą, a teraz jest w tą. Odchylamy sobie to tu. Robimy twista. Otwieramy Magica i Magic powrócił do pierwotnej pozycji. W razie pytań proszę pisać, postaram się odpowiedzieć.